Dzień dobry, witam z Monachium. BMW Welt i BMW Muzeum. Wstęp jedyny 10 euro. Wrzucam relacje bez zbędnych komentarzy. Kogo interesuje, to sobie poogląda, dla reszty będzie nuda. Miłego oglądania.
Kwitowała, no i BMW zwietrzyło szansę i przejęło tego producenta. I tak się tak naprawdę zaczęła przygoda BMW z motoryzacją, nie? Właśnie od takiego małego, niepozornego autka.
Oczywiście rzędowa szóstka.
No.
Ona ima tri cilindra gore, a ova ima na strani.
Którego tam szkielet nadwozia widziałeś, nie?
Nick Heidfeld.
Nie, jednak Heidfeld. Jednak Heidfeld. <laughs> Czyli zdecydowanie faworyzowali.
Nick Heidfeld, no co by miało być w Niemczech, no.
Ganz, ganz. Müssen sehr genau gut schauen. Ja, es wird ganz schnell der Reifen gewechselt.
F06, no to tak naprawdę to był ten bolid, od którego Kubica... Nie, Kubica jeszcze wtedy nie był. Bo Kubica był w 2007. 2,4.
Malutki.
No bo to jest tak naprawdę 2,4 litra. To jakby nie było, to ty masz większą pojemność.
Dówka.
1990 cm. I to jest silnik, który był użytkowany w tym aucie, w WTCC.
Tu już V8.
Tak, w tym właśnie aucie stosowane.
Już V12.
No tak, bo to jest tego, ale ja mam na myśli, wiesz, jak ja mam dziesiątkę?
Wiem, o którą ci chodzi. Winka.
Der Stärkste zu sein hier. 630 bis
Gdzie?
Jakie małe turbo.
790.
No tak. Ale zobacz. Te silniki miały 4 cylindry.
1,5 litra pojemności i 790 PS.
No to przecież to są... No jakby nie było, to są czasy senne, nie? To są czasy senne, zmierzch laudy tak naprawdę prosta.
Ależ ta turbina.
Das ist ja ein Boot, das ist ein Bootsmotor. Ja, das ist ein Bootsmotor. Das ist ein Bootsmotor, also deswegen nicht vergleichbar.
Tam masz silnik turbinowy i... A, to tam już nawet wiemy. A tu masz silnik gwiazdkowy, nie? W tym a Fokę Wulfa przecież pamiętam.
Schau mal, diese Zahnräder hier müssen ganz genau ineinander greifen.
Ale zobacz, jaki był długi ten silnik przede wszystkim. Tu masz Z8, to jest 507. W małej ilości sztuk je wyprodukowali. 507.
Ta siódemeczka i szósteczka, piękne.
Czy to wszystko uchwycić teraz? A mi się ten samochód kojarzy zawsze z miastem prywatnym. Ta siódemka właśnie. To tylko tutaj brakuje Bogusia Lindy w dresie. Robić, nie? 1600, jeden z tych typów Neue Klasse. No właśnie. E21. E30. Myślę, że to do Polski nie trafiło. I to jest trójka, która mi się zdecydowanie zawsze najbardziej podobała. Ten jest też mega niedoceniany samochód.
Kompakcik. Kompakcik. Drewno takiego.
No wiesz tak naprawdę, że on...
No motocykle to nie jest akurat coś, co mnie rajcuje. Już ci się usuwam.
No nie zobaczymy, ile ma na liczniku.
Ale to nie jest piątka.
To jest piątka. Nie, trójka aktualna.
To jest trójka, no przecież ci mówię.
No widzisz?
No przecież ci mówię, że to jest trójka.
Z plasteliny.
G20. Sława, ten Brand by mógł tutaj. A16, tak.
Tak, to jest ta z 1000 RR? Tak.
No ja Zylinder motor.
A tutaj co tu mamy? Jakiś elektryk? Co to hybryda? Co to jest? To jest wodorowy chyba, wiesz?
Tak.
N52, ja mam N53. K1, bardzo nowoczesny motocykl w swoim czasie, który nie odniósł sukcesu ze względu na stylistykę.
Który ten K1?
Tutaj, tak.
A właśnie K1 mi się bardzo podoba.
Tutaj jest ten motocykl Jamesa Bonda.
I teraz sobie zobacz, jak Z8 nawiązywała właśnie do 507. Tak sobie zerkaj ten trochę.
Este se produce ya en Estados Unidos, en España.
Kolejny samochód Bonda.
Ale tak Ale tak, tylko że w filmie był użyty prototyp. To nie był seryjny samochód.
No ale to można spotkać czasami na ulicy.
Z8? Co?
Tak, widziałem w Hanowerze.
Zapomnij.
A ja chcę sobie te Dixie.
Nie, idziemy tam najpierw.
My to widzimy przecież. Powiem ci, że ten samochód, on by naprawdę robił, że tu się nie wchodzi. Czekaj to. Kiedyś ze sprawdzianu.
Bo jaki tu jest rozmiar opony z tyłu?
Musiałbym zobaczyć. Kurwa, to są jakieś dziwne w ogóle podane. 350, 650, H16.
M3 DTM.
Tak. I jeszcze zobacz te charakterystyczne logo Warsteinera. Tego piwa chyba już nie sposób spotkać. Powiem ci. No i tutaj pełni swoją funkcję. I chyba zdecydowanie mój najulubieńszy po E34 model CSL.
The BMW 3.0.
Znaczy koncept, nie?
Już coś było kombinowane z nerkami. 1969.
Marcello Gandini. Ale ten naprawdę się rewelacyjnie prezentuje. Mariusz.
Tutaj same M-ki.
Tak, tu są same M-ki.
Tutaj słynne M10. V10. Nie, to nie jest V10, to ja gadam. No i niestety elektryczny świat przed nami. Temu zagłówkowi stało.
Schylił się.
Ciekawe, w jakim to celu jest. No, czy to jest wypadek przy pracy, czy to tak ma być? A jeżeli tak ma być, to po co?
To nie wiem.
Warum?
Czyli dobrze, bo to ten. Czy ja ich tam rozumiem, ja widziałem, że tam zorgi mnie. Ale ten kolor, jak pamiętasz, takie były Cinquecenta w takich kolorach. I Fabie.
Z tego wyleść. To jest do mojego to się wsiada, człowieku.
No bo tu masz już takie quasi kubełkowe fotele, nie? To już jest auto, tam do centrum jechać, to i tak auto musi... A przecież mi się nie podobają.
No nie, potem mi się też nie podoba, ale ma taki kolorek żywy, no.
Ale Abarthy są w takich kolorach.
Felgę ma ładną.
Abarthy są w takich kolorach, okej.
Pani jest ładna. Nowe GC4. Widziałem to w internecie, na zdjęciach, na filmach na YouTubie i wyglądało słabo, bardzo słabo. Na żywo wygląda znośnie. Nie jest tak ładna jak poprzednia generacja, ale jest całkiem ok. Naprawdę na żywo wygląda lepiej niż na zdjęciach i na filmach.
Mhm. W każdym razie,
Może być. No oczywiście poprzedni jest ładniejszy, zdecydowanie, ale ten zaakceptowałbym, no. Także może kiedyś takiego kupię.
jeżeli...
Jak już będą same elektryki, to będzie ostatnia spalinówka, to czemu nie? Tym bardziej, że to jest bardzo fajna wersja. 440i.
Ja ci powiem szczerze, że nie podobają.
W środku generalnie trójeczka. Bardzo fajne fotele. Do tego się normalnie wsiada.
Informationen für das System bereit.
Cześć Mikołaj.
Cześć. Ja ci powiem szczerze, że dla mnie są zbyt wyzywające te samochody.
Fajnie, wnętrze jest fajne. Do zegarów się można przyzwyczaić.
Diese auch manuell
Zajebiste zagłóweczki.
Die Bordelektronik anhand dieser Informationen.
Drzwi bez ramek. Nie, no
Aż sobie sam wsiądę.
kupiłbym.
Aż sobie sam.
Jak tylko nazbieram odpowiednią ilość kasy, albo będzie już wystarczająco ten, to czemu nie? Nerki bobra. Nie jestem ich fanem, ale na żywo nie wygląda to tragicznie. Powiedzmy, <clears throat> może być, no. Jest coś, co zachowało swój styl BMW, jest normalnej wielkości nerka. Całkiem duża, ale komponuje to się wszystko nieźle. Nowa dwójeczka, jest ok.
Auf den Bildern
Auch mal nicht schlecht, wenn man selbst so im Prinzip kann man da ist gefällig. Ja, weil das auch
Jeden ze słusznych motorów.
02er.
Niekoniecznie X-Drive. Jednostka 40i. Nie wiem, ile w tym egzemplarzu w tej wersji ma koni. Zabudowane, nie ma gdzie palca włożyć. Możemy sobie co najwyżej popatrzeć. Śleci.
Nagram? Już leci. No to Mariusz sobie wsiada i proszę bardzo, Mariusz, opowiadaj.
Co za kierownicą? Proszę.
Już ci daję.
Zegary, no powiedzmy, żebym się przyzwyczaił. Dobrze, bo tu kolejka jest, każdy chce wsiąść. Nie będziemy zajmować dużo czasu. 8 Gran Coupe w pięknym kolorze. Model jako model podoba mi się średnio, ale wersja Alpina robi robotkę. Taka niestety jest przyszłość. Gran Coupe w wersji elektrycznej. We wnętrzu jest jeden wielki Brakuje rur wydechowych. No tak. To za głupie pytanie. 2, 4. Świeciły. I kolejny bober. To jest bubr elektryczny, czyli elektryczna piła motorowa.
Tak.
Sywało, można sobie obejrzeć Rolls Royce'a. Drzwi kurołapki, odpowiednie nawieś. Aczkolwiek tu w Niemczech widzę dużo bardzo drogich, luksusowych samochodów, natomiast Rolls Royce'ów jakoś nie widać. Chyba one na inne rynki są przeznaczone. I zrobiło motocykl lekko terenowy z rzędowym silnikiem. Tylko nie mam pojęcia, co to jest za motor. Czy to jest dwójka, czy czwórka. Z oznaczeń wynika, że to jest pojemność 1000, ale i z tego co widzę, to ma cylindrów 4. Czwóreczka. Rzędowa czwóreczka, czyli to byłby silniczek ze 1000 RR.
A tam zobacz, stoi policyjna ósemka czy ósemka.
I ósemka. Mhm. To jest...
I pochali.
No elektryk.
A, bo to elektryk, on nie robi spalin i on może jeździć.
No ciekawe, czy ten, co trzeba zrobić, żeby się tak autem przejechać.
Kupić najlepiej.
Ale tu jest Reimagine Today i oni sobie tak jeżdżą. A, bo to pracownik jest.
Przechylili, żeby go teraz naprawić, tylko chwilowo nie ma mechanika, bo nie wiedzą, co się zepsuło.
Tak. Ale to ja z pokładu cruisera. Mariusz, tylko nie tyłem do operatora.
Całkiem wygodnie się siedzi. Jak na sport to naprawdę to całkiem spoko.
No widzisz.
Powiewka wydaje mi się, że mogłaby być nieco wyższa.
Normalnie teraz byś mógł zaśpiewać Go Go Power Rangers. <laughs> Proszę. Nie, pięknie.
Cafe Racer R1250 Boxer, motocykl do wszystkiego.
My to tam jest wsio ryba, nie? Wiesz jak.